Dzisiaj taka e, głupia rzecz. E, mit czy kit? <laughs> Prawda? Prawda czy nieprawda? I teraz, czy olej w dieslu powinien mieć czarną konsystencję zaraz po wlaniu i przejechaniu pierwszego dystansu? Też tak kiedyś myślałem. Olej w dieslu ma być czarny. Więc tak, niedawno wymieniałem olej. Pokażę Wam przebieg. I wkleję Wam przebieg również ile... Wyłączę tylko. Wkleję Wam również przebieg sto dwadzieścia cztery tysiące trzysta czterdzieści mil. Wkleję Wam przebieg, zdjęcie i przy jakiej był wymieniany. Millers pięć W trzydzieści, robiona taka mała płukanka dwieście mililitrów Winsa. A teraz Wam pokażę, jak wygląda olej w silniku. Taka pierdółka niby, nie? Teraz Wam pokażę, jak wygląda przy tym przebiegu olej w silniku. Zajrzymy pod kurek. Kurek też, jak wygląda silnik w środku. Nie wiem, czy będzie widać. No jest czyściutki jak łza. Prawdopodobnie po tych płukankach. To jest M Z C dwa. I teraz wyjmuję bagnet. Przy tym przebiegu olej wygląda w ten sposób. Nie dolewane było nic. O. Tak wygląda chusteczka. O, właśnie mi ją zwiało. Jeszcze raz. Żeby ktoś nie powiedział, że oszukuję. Szkoda, mogłem wziąć na ten, na głowę. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Czyszczę tutaj na tym. Tak wygląda olej w silniku diesla przy, po tym przebiegu, który Wam podam, bo sam dokładnie nie wiem, ile już przejechałem. Około tysiąc, niecałe dwa tysiące kilometrów. Kit czy mit?